Salve wszystkim, witajcie w unboxingu. Tym razem unboxing e, Pokémon. Mówiąc szczerze, idzie do mnie jeszcze jedna paczka, więc ja już teraz nie wiem, która to jest paczka, ale pewnie się dowiecie z opisu. E, już ją sobie otworzyłam, żeby nie robić problemu. No i co? I otwieramy! Aż jestem ciekawa. Okej, tutaj mamy puste. No dobrze, to um, trzeba pootwierać. Tutaj mam pierwszą kulę. Od razu z góry przepraszam za zegar, ale niestety musi sobie pobić. Dobra, otwieramy. Nieźle stretchem zabezpieczona. Ojej, oj, sporo tego stretchu. Okej, ściągamy, ściągamy. Ok, mamy cały stretch. Stretch sobie zawinę i wyrzucę od razu, żeby nie mieć bałaganu. No dobrze, no to otwieramy. O, widzę teletydzień. <laughs> Okej. Mm. Otwieramy, otwieramy. Kolejna warstwa. Jeszcze jedna warstwa. Ojej, oj. Dużo tych warstw. Porządnie zabezpieczone z tego, co widzę. Okej. Otwieramy do końca i mamy Mewtwo. Tak, mamy Mewtwo. E, wersja na Nintendo, to jak dobrze pamiętam, z dwa tysiące, teraz nie wiem, siódmego roku. Nie wiem, naprawdę nie pamiętam. Ale jak na taką starą figurkę, właściwie nie starą, ale leciwą figurkę, bardzo pięknie się e, prezentuje. Mały jedynie odprysk, no i pod spodem tutaj do wczytu na Nintendo jest. No akurat ja już tego Nintendo nie posiadam takiego, więc będzie sobie po prostu taka piękna figurka stać na półce. E, tak, natomiast tu mam jeszcze jedną. Pozwólcie, że sobie uprzątnę. Tak, Mewtwo pójdzie tu. Tutaj mam drugą jeszcze paczuszkę od tego samego sprzedawcy. Pozwólcie, że sobie ją poza wizją trochę tutaj naruszę. Jezu, przepraszam Was naprawdę za dźwięki, no ale chciałam otwierać na wizji, żeby no mieć jakby, żebyście widzieli po prostu moją reakcję. Co do tych figurek widziałam je tylko na zdjęciu w internecie, więc No, nie przygląd-, nie przyglądałam się im aż tak, ponieważ bardzo chciałam zdobyć Mewtwo. E, dlatego, że właściwie to jest Pokémon z pierwszej generacji z odcinków, który oglądałam jeszcze będąc dzieckiem, co leciał na Polsacie. Okej. Znowu mamy teletydzień. A szkoda wyrzucać, bo trzeba sobie zobaczyć, z którego to jest okresu. No dobrze, mamy to. I teraz otwieramy część drugą. I mamy Bulbasaura. Tak, Bulbasaura mamy jeszcze. No, fajnie. Wygląda w takim ataku dzikim pnączem, jak dobrze pamiętam. Chyba tak. Chyba to było dzikie pnącze. E, naprawdę e, mega wygląda, bardzo mega. E, super się prezentuje. Jeszcze bym musiała sobie do zestawu dokupić Charmandera, Squirtla, no i Pikachu i bym miała taką fajną czwóreczkę Asha startowych, można by tak powiedzieć, z pierwszej generacji z filmu. Ale mówiąc szczerze, najbardziej mi się podoba Mewtwo. Mewtwo to normalnie mistrzu. Tak, no to co? Ja się z Wami żegnam. Zapraszam Was e, na kolejne unboxingi, które pojawią się, myślę, już niedługo. Dajcie znać, jak Wam się podobają te figurki. E, czy spoko wyglądają, czy jednak nie. A my jeszcze, nie wiem, dajcie znać w komentarzu, jeżeli w ogóle komentarze działają, bo szczerze nawet nie patrzyłam, czy komentarze działają. No ale już nie przedłużając, miłego dnia, czy też wieczoru, zależy kiedy wy to oglądacie i słyszymy się już niedługo. Cześć!